Ach, te nasze misie. Czasem chce mi się, a czasem nie chce mi się. Wydaje mi się, że częściej nie chce mi się, niż mi się chce. Ale teraz, kiedy jesteś we własnej pustelni, w pustelni kwarantanny, zadaj sobie pytanie, co ci się chce? Jakie jest twoje pragnienie? Bo nasze pragnienia mówią o nas. Co mówi o tobie twoje pragnienie?